5 kroków do zwycięstwa. W prezentacjach Podhorzera zdobycie głosu było tylko pierwszym krokiem do wygrania wyborów. Potem przyszło wygrać licytację, zdobyć certyfikat, wygrać kolegium elektorów, to jest najważniejsze, i wygrać etap przejściowy, który zwykle jest formalnością, ale wiedział, że Trump będzie postrzegał okazję do zakłócenia. Nigdzie nie byłoby to bardziej widoczne niż w Michigan, gdzie presja Trumpa na lokalnych republikanów była niebezpiecznie bliska pracy, czyli mogli zadziałać trumpowacze i gdzie liberalne i konserwatywne siły prodemokratyczne połączyły się, by temu przeciwdziałać. To będzie interesujące. Było około 22 w noc wyborczą w Detroit, a kiedy lawina tekstów rozświetliła telefon Artra Reyesa III. To był ten sztab dowodzenia tej tajnej organizacji Podhoresa, więc oni mieli całe centrum dowodzenia, okazuje się, gdzie były olbrzymie monitory, telefonowali do nich z całego kraju, co robić, jak działać. Zaraz zobaczymy, jak to działa w praktyce, ta tajna organizacja, która nie istniała. I konspiracja, której nie było. A do centrum TCF, gdzie podliczano głosy w Detroit, Michigan, przybył autobus republikańskich obserwatorów wyborów. Absolutnie legalne. Obie partie mają swoich obserwatorów, którzy obserwują, czy wszystko jest tip-top, czy wszystko jest zgodne z prawem i czy wszystko jest, nie ma oszustw. I to jest normalne. Obie partie mają swoich własnych obserwatorów. Stłoczyli się przy stołach do liczenia głosów, odmawiając noszenia masek i przeklinając głównie czarnych robotników. A nie, to jest nieprawda. No dobra, niech im będzie. Przeklinali biedni czarnoskórzy, którzy liczyli głosy dla demokratów, a zostali rasistowsko zaatakowani przez parszywych, białych bez masek. Tutaj widzimy. Reyes, mieszkaniec Flint, który prowadzi We the People Michigan, następna organizacja, oczywiście pozarządowa, która działa, żeby głosy były dobrze policzone. Spodziewał się tego. Konserwatywne grupy od miesięcy siały podejrzenia o oszustwa wyborcze w miastach. Jak wszyscy wiemy, demokraci nie ma żadnych oszustw w rejonach demokratycznych, a nie ma nic tutaj, wszystko jest tip-top i nie ma żadnych konspiracji. Absolutnie nie ma żadnych podejrzeń o to, że w rejonach demokratycznych, na przykład w Chicago, są jakieś tam wybory, co jakieś niesnaski, jakieś oszustwa. Coś takiego nie istnieje. <clears throat> Język tych grup konserwatywnych brzmiał tak. Oni ukradną wybory. Będzie oszustwo w Detroit. Na długo przed oddaniem głosu. Ci ludzie nie byli kompletnie idioci. Tutaj mamy zdjęcie parszywych ludzi. Zwolennicy Trumpa chcą zakłócić liczenie głosów. I widzimy, co jest grane. Więc ja mam filmy, znaczy nie wiem, czy nie zostały już wymazane, może na BitChute są, gdzie ci zwolennicy Trumpa i też obserwatorzy, oni zostali wyrzuceni wszyscy, nawet ci, co nam mieli legitymację, że jestem oficjalnym obserwatorem Partii Republikanów i jestem tutaj, żeby obserwować głosowanie i liczenie. Ci ludzie zostali grzecznie, ale stanowczo wyproszeni, wypierdoleni z tych miejsc, gdzie liczono głosy, a te okna, gdzie oni patrzyli, jak się liczy głosy i filmowali, zostały zalepione kartkami, zostały zablokowane, zostały zalepione, żeby ci ludzie nawet nie widzieli, jak się głos liczy, ponieważ tak działa demokracja w USA. Więc nasz dzielny bojownik o wolność i głosy, Art Reyes III, udał się na arenę tam do Detroit i wysłał wiadomość do swojej sieci. W ciągu 45 minut przybyły dziesiątki posiłków. Kiedy weszli na arenę, czyli tam, gdzie liczono te głosy, aby zapewnić przeciwwagę obserwatorom republikanów w środku, Reyes zapisał ich numery telefonów komórkowych i dodał je do ogromnego łańcucha tekstowego, czyli ci, co przyszli na przeciwwagę tym republikanom, którzy mówili, co tu jest grane, a wszyscy, on spisał ich telefony komórkowe, żeby dostawali rozkazy, text message, nie? Żeby SMS dostawali rozkazy, co mają robić, jak mają działać. Z organizacji oczywiście Podhoreca. To nie jest żadna konspiracja, to jest wszystko otwarte, powiedziane krok po kroku, jak to było. Działaczki na rzecz sprawiedliwości rasowej z Detroit Will Breathe, czyli Detroit będzie oddychać, pracowały razem z kobietami z przedmieść z Femmes for Dems, czyli feministki dla demokratów, i lokalnymi wybranymi urzędnikami. I to wszystko Femmes for Dems, Detroit Will Breathe, to właśnie ci ludzie liczyli głosy tam. Bo kadry decydują o wszystko. I drogie białaski republikańce, Trumpkowicze, trzeba było protestować, trzeba było zauważyć, kto jest wybrany, jakie kadry są wybrane, żeby w Detroit liczyli głosy. Tak? A głosy liczyły ludzie z grup feministki dla demokratów i Detroit będzie oddychało. Jak też lokalne wybrani urzędnicy, kadry, starannie dobrane. Reyes wyszedł o 3:00 nad ranem, przekazując łańcuch tekstowy działaczowi na rzecz osób niepełnosprawnych. <laughs> Tak, jasne. Wyznaczając etapy procesu certyfikacji wyborów, aktywiści przejęli strategię przedkładania praw ludzi do decydowania, domagając się wysłuchania ich głosów i zwracając uwagę na rasowe implikacje pozbawienia praw wyborczych czarnych Detroitów.
No jak to możesz nie liczyć głosów, które przyszły drogą pocztową? To czarnoskórzy głosowali. Czy jesteś rasistą? No to ma sens dla mnie, jak najbardziej. 17 listopada spotkanie certyfikacyjne Rady Akwizycyjnej Hrabstwa Wayne'a, okay, zostało zalane tymi aktywistami, to znaczy zatopili, to znaczy zalano ich, czyli masa ludzi przyszła na to spotkanie z tych organizacji lewackich, okay, jak było spotkanie certyfikacyjne Rady w hrabstwie Wayne w Detroit, to przyszli aktywiści lewactwa jako pokaz siły. Przyszli masowo i składając zeznania. Pomimo tweeta Trumpa, republikańscy członkowie zarządu potwierdzili głosy Detroit. Od razu mówię, że republikańscy członkowie zarządu to są partyjni politycy republikanie, a nie ci ludzie. Pamiętamy, że Fox News, który jest oficjalnie, prawie, no nieoficjalnie republikańską telewizją w USA, też jest przeciwko Trumpowi. I wszyscy republikanie też są przeciwko Trumpowi. <laughs> Więc to, że republikańscy członkowie zarządu potwierdzili głosy w Detroit, to znaczy, że zadziałało tak, jak powinno. To są ludzie, tak jak Biden, którzy w życiu nie pokalali swoich rączek prawdziwą pracą. Ani w biurze, ani rolnikiem nie byli, ani w fabryce, ani nigdzie. To są zawodowi politycy, oni dobrze wiedzą, na kogo mają potwierdzić. Komisje wyborcze były jednym z punktów nacisku. Ok, może wrócimy tutaj. Ja mam film na moim kanale, gdzie jest pokazane dokładnie, jak republikańskich obserwatorów po prostu eskortują security, dryblasy eskortują ich i wypierdalają, wywalają ich z tam, gdzie się liczy głosy i wszyscy klaszczą. I powiedzieli, i się obróciła taka czarnoskóra działaczka i mówi, nie filmować tego! Ja to mam pokazane. A to też poszło do sądu amerykańskiego, ale oczywiście w sądzie amerykańskim coś takiego, sędziowie amerykańscy starannie dobrane kadry powiedziały, nie bierzemy tej sprawy, ten film nie może być uznany za dowód jakiegokolwiek przekrętu w elekcji. Koniec sprawy. Więc to jest bardzo fajne zdjęcie, właśnie pokazuje, jak tutaj jest populi, czyli naród, który widzi, co jest grane. Normalni ludzie i zostali wypieprzeni z tej sali i teraz zostają okna przed nimi zamknięte, żeby nawet nie mogli patrzeć, jak starannie dobrane kadry liczą głosy.
Więc parlamenty kontrolowane przez Republikę, to znaczy legislatury w USA, które według Trumpa mogły ogłosić wybory nieważnymi i powołać własnych wyborców. Dlatego prezydent zaprosił przywódców Parlamentu Republikańskiego stanu Michigan, a przewodniczącego Izby Reprezentantów Lee Chatfielda i przywódcę większości w Senacie Mike'a Shirkeya do Waszyngtonu 20 listopada. To był niebezpieczny moment. Gdyby Chatfield i Shirkey zgodzili się wykonać rozkaz Trumpa, republikanie w innych stanach mogliby być podobnie prześladowani przez prezydenta Trumpa. Martwiłem się, że sprawy staną się dziwne, mówi Jeff Timmer, były dyrektor wykonawczy GOP stanu Michigan. Jak widzimy, wszyscy republikanie byli przeciwko Trumpowi, który stał się działaczem przeciwko Trumpowi. Norm Eisen opisuje to jako najstraszniejszy moment całych wyborów, ponieważ Trump dał nacisk, co tu jest grane. To jest oszustwo. Wy, jako politycy, nie tylko republikańscy, ale politycy stanu Michigan, politycy amerykańscy, jak jest takie oszustwo, musicie zadziałać. Wywalają ludzi, którzy mają monitoring robić tych wyborów. Zostają wywalani. Musicie zacząć działać. Obrońcy demokracji uruchomili prasę sądową. Lokalne kontakty Protekcja Demokracji badały osobiste i polityczne motywy prawodawców. Issue One, następna organizacja, a tu Obrońcy Demokracji, następna organizacja, Protect Democracy, okay, to są następne organizacje, które istnieją, zupełnie przypadkowo się wytworzyły, na które poszły setki milionów dolarów. W Polsce też to istnieje. A emitowały reklamy telewizyjne w Lansing. Bradley z Izby uważnie obserwował ten proces. Vamp, były republikański kongresmen, zadzwonił do swojego byłego kolegi Mike'a Rogersa, który napisał artykuł do gazet z Detroit, wzywając urzędników do honorowania woli wyborców. Wszyscy, znowu wracamy, że demokracja, wszystkie głosy są ważne, a te głosy, które przyszły drogą pocztową, są bardzo ważne. To nic, że tam pisze tymi samymi, że to nic nie jest kontrolowane, że nie wiadomo, skąd te głosy przyszły, nie wiadomo, kto to napisał. Nic nie jest kontrolowane, ale to jest demokracja i wszystkie głosy są ważne. To jest wola wyborców. Honorować to. A trzej byli gubernatorzy stanu Michigan, republikanie John Engler i Rick Snyder i demokrata Jennifer Granholm, wspólnie wezwali do uwolnienia głosów wyborczych stanu Michigan spod presji Białego Domu. A bo Trump powiedział, no kurwa, co jest grane? Engler, były szef biznesowego stołu okrągłego, dzwoni do wpływowych darczyńców, czyli multibilionerów globalistów i starszych mężów stanu republikanów, którzy mogli prywatnie naciskać na ustawodawców. Czyli poszła presja. Oni mówią, że była presja Trumpa. Nie, była presja właśnie organizacji Podhoreca, która skupiała wszystkich, i wielki biznes, i wszystkie związki zawodowe, i wszystkie chrześcijańskie grupy, i wszystkie grupy, no, sprawiedliwości rasowej. Dostawali przecież rozkazy wychodzić na ulicę i nie wychodzić na ulicę, nie protestować, a za chwilę wychodzić na ulicę, śmiać się, mordy mają być uśmiechnięte i zadowolone i celebrację mać. Nie, kurwa mać, celebrować! Na rozkaz, celebracja. Był straszny nacisk. Siły prodemokratyczne walczyły z Michiganem, a republikanami z Michigan, którzy bardzo lubili Trumpa, Trumpowatymi z Michiganu, a kontrolowanymi przez sojuszników Ronny McDaniela, który był przewodniczący Komitetu Narodowego Republikanów, i Betsy DeVos, były sekretarz edukacji, członek rodziny miliarderów, darczyńców GOP, czyli republikanów. Podczas rozmowy telefonicznej ze swoim zespołem 18 listopada Bhasin powiedział, że presja jego zespołu nie może się równać z tym, co może zaoferować Trump. Oczywiście, że nie. Presja zespołu Podhoreca była niesamowita. Oczywiście, że spróbuję im coś zaoferować, wspomina Bhasin. Szef sił kosmicznych, ambasador wszędzie, nie możemy z tym konkurować, oferując marchewki. Potrzebujemy kija. Co tu jest powiedziane? Bhasin powiedział, że Trump może wywołać presję na republikanów, żeby nie uznali tej elekcji w Michigan, ponieważ to jest oszustwo. I może im dać jakąś marchewkę. Może powiedzieć, ty zostaniesz ambasadorem Polski, czy I don't know, cokolwiek, a ty będziesz szefem jakichś tam sił kosmicznych, a my, tajna organizacja lewactwa, która nie istnieje i nie ma konspiracji, nie możemy z tym konkurować. Dając marchewki, musimy kija, musimy ich pierdolnąć między oczy. Gdyby Trump zaoferował coś w zamian za osobistą przysługę, prawdopodobnie stanowiłoby to przekupstwo, argumentował Bhasin. Zadzwonił do Richarda Primusa, profesora prawa na Michigan Uniwersytecie, aby sprawdzić, czy Primus się na to zgodził i podał publicznie argument. Primus powiedział, że ten z uniwersytetu, że uważa, że samo spotkanie było niewłaściwe i zabrał się do pracy nad ostrzeżeniem dla Politico, że prokurator generalny stanowy, demokrata, nie będzie miał innego wyboru, jak tylko zbadać sprawę. Czyli powiedzieli im jasno, że spotkaliście się z Trumpem, to zbadamy was prawnie i to jest nielegalne i możecie być aresztowani. Kiedy artykuł został opublikowany 19 listopada, dyrektor do spraw komunikacji prokuratora generalnego opublikował go na Twitterze. Protekcja Demokracji, ta organizacja, wkrótce dotarło do wiadomości, że ustawodawcy planują sprowadzić prawników na spotkanie z Trumpem następnego dnia.
Aktywiści Reyesa, to ten Art Reyes trzeci, który zebrał bojówki do Michigan, tem arenie, gdzie głosowali, zebrał wszystkich telefony i żeby dać im teksty, SMS-y, jak mają działać, bo tak to działa w demokracji. Przejrzeli rozkłady lotów i przylecieli na lotniska po obu końcach podróży Shirky do DC, by podkreślić, że ustawodawcy są poddawani kontroli, czyli oni doskonale wiedzieli, kiedy republikanie lecą samolotami na spotkanie z Trumpem, kiedy lecą i kiedy wylatują i kiedy przylatują, i mieli tam ludzi, swoje bojówki, żeby wrzeszczeli na nich i powiedzieli: hej, my wiemy, kiedy ty lecisz samolotem do Waszyngtonu i wiemy, kiedy wracasz i wiemy, co robisz. Po spotkaniu para ogłosiła, że naciskała na prezydenta, aby zapewnił ulgę w kowadle swoim wyborcom i poinformowali go, że nie widzą żadnej roli w procesie wyborczym. Potem poszli na drinka do hotelu Trumpa przy Pennsylvania Avenue. Artysta uliczny wyświetla swoje obrazy na zewnątrz budynku wraz ze słowami: świat patrzy. Świat patrzy na demokrację. To pozostawił ostatni krok. Stanową komisję agitacyjną. Stanowa komisja agitacyjna. Dobrze tłumaczyli. Canvassing. Tak, to nie jest orwellowskie, to jest stanowa komisja agitacyjna. Złożono z dwóch demokratów i dwóch republikanów. Jeden republikanin, Trumper, zatrudniony przez polityczną organizację non-profit rodziny DeVos, nie miał głosować za certyfikacją. Drugim republikaninem w zarządzie był mało znany prawnik o nazwisku Aaron Van Langevelde. On nie wysłał żadnych sygnałów o tym, co planuje zrobić, pozostawiając wszystko na krawędzi. Jakby zagłosował nie tak jak trzeba, to w Michigan by była chryja i by mogło się wszystko sypnąć. Kiedy spotkanie się rozpoczęło, aktywiści Reyesa zalali transmisję na żywo i wypełnili Twittera hashtagiem All Eyes on Me. Zarząd przyzwyczajony do obecności na pojedynczych cyfrach nagle stanął przed tysiącami widzów. Wielogodzinnych, czyli bojówki zalały, Twitter zalały spotkania, stali jak jeden mąż grupami, protestowali, skandowali, zrobili szum. Działali fantastycznie. Wszędzie ich było pełno. Trumpów nie było, Trumperków nie było widać, widać za to było naród, ludzi, która protestuje przeciwko Trumperowi. Wszędzie ich było widać. W wielogodzinnych zeznaniach aktywiści zamiast karcić urzędników podkreślali swoje przesłanie o poszanowaniu życzeń wyborców, czyli wszystkie głosy liczyć. Szczególnie te pocztowe. I potwierdzeniu demokracji, czyli ludzie głosowali przez pocztę i potwierdzić to, jak najszybciej potwierdzić to.
I oczywiście w tym momencie, ja to dodam od siebie dygresję debila, idioty, foliarza, że coraz więcej wychodziło filmów na internecie i w YouTubie, które były masywnie szybko, ale nie nadążali z tym usuwaniem tego, a na BitChucie i tak dalej. Wychodzili ludzie, którzy mówili, co się działo, mówili to pod przysięgą, affidavit, to znaczy, że jak kłamie i wezmę to do sądu, jak udowodnię, że kłamie, to pójdę do więzienia. Oni to dobrowolnie mówili, mówili, co się dzieje, o tych głosach, mówili o samochodach, które skrzynie dawały w nocy, o tym, że przestali głosować w nocy, a jednak głosowali, bo tam parę osób zostało, które liczyło głosy ciągle i okazało się, że później właśnie w tej nocy Biden wszystko wygrał w tych wszystkich stanach. To właśnie w tym momencie się działo. I wszystkie media oczywiście walczyły, Agitprop było niesamowite, była presja w mediach, że demokracja zadziałała, że system trzeba ufać, że wszystko jest fantastyczne, że nie ma żadnych oszustw, że tylko debile, foliarze, paranoicy widzą jakieś oszustwa. Wszystko jest jak najbardziej wspaniałe i trzeba głosować tak, jak naród zagłosował przez pocztę. Naród osobiście głosował za Trumpem. Ci, co ludzie przyszli z dokumentami udowodniającymi, kto to jest i gdzie mieszka, większość głosowała za Trumpem masowo, natomiast ci, co nie musieli nic udowadniać, a listy pocztowe głosowali za Bidenem. To nic dziwnego w tym nie jest, to jest po prostu normalnie tak działa. To jest fakt oczywisty, że ludzie przez pocztę głosują na Bidena. Fakt oczywisty. Więc Van Langevelde wywołali na niego presję, nacisk i Van Langevelde zagłosował jak trzeba. Pójdzie za precedensem. Drugi republikanin wstrzymał się od głosu. Został telefon. Słuchaj, gościu. Widzisz, co jest kurwa grane? Dupku żołędny? Idzie progres. Przeciwko progresowi, jedynemu słusznemu narratywowi nie może się przeciwstawić. Więc 3-0 potwierdzili, że Biden wygrał. Potem kostki domina spadły już. Pensylwania, Wisconsin i inne stany zatwierdziły swoich elektorów. Tak, kurwa. Jeden po drugim poszło. Tyk, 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 tyk. Nie było czasu się skupić. Oczywiście wszystkie filmy, wszystkie te protesty i tak dalej były jak najbardziej anulowane, kancelowane, banowane w YouTubach i wszystkich innych serwisach. Media grzmiały o fake newsach. Kolegium elektorów głosowało zgodnie z harmonogramem 14 grudnia.